Hej siemaneczko, z tej strony Matrix, witam was dzisiaj w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy sobie oczywiście w G T A San Andreas Prawdziwe Życie. Oczywiście standardowo na samym starcie zachęcam was do zasubskrybowania kanału, do wbicia oczywiście na TikToczka i na Instagrama. No. Więc dobra, drodzy widzowie, nasz kolega Karol, mianowicie, e, wziął i podstawił nam naszą lawetę, jak widzicie. E, kazałem ją podstawić tutaj, żeby było wygodniej. Gorzej będzie wyjechać, bo to jest tak mało miejsca, że to się ledwo mieści. W każdym bądź razie plan na dzisiaj jest taki, żeby troszkę pozarabiać. Yy, tylko tak, z Karolem mamy taki układ, że musimy mu połowę kasy oddać od każdego zlecenia, także troszkę słabo. No ale trudno się mówi, może jakąś fan-, fajną kaskę na tym zarobię, także rozglądamy się już za jakimiś autami. Już mamy pierwszą misję, jak widzicie. Pierwsze autko, pierwsze autko. Czekajcie, bo nawet go nie widzę. No gdzie ono jest? Tutaj jest. Dobra. No to my lecimy z tematem. Chciałem się też w sumie wypowiedzieć na jeden temat, bo mam tam komentarzyk jeden na pod jednym filmikiem właśnie z prawdziwego życia odnośnie podania modyfikacji, które mam zainstalowane w moim G T A. Słuchajcie, drodzy widzowie, moje G T A jest mega zmodowane tak naprawdę i w-, część modyfikacji jest właśnie z internetu, część niestety musiałem sam napisać jakoś, więc to jest już takie, nie chcę, nie będę wam podawał tutaj listy modyfikacji ze względu właśnie po prostu na to, że mm, większość tej modyfikacji jest pomodyfikowana przeze mnie, żeby po prostu one w miarę możliwości jakoś działały, chociaż to i tak już nie działa, bo nagrywam tą grę chyba piąty raz, już mam dość, bo mnie wszystko wkurwia. Także ym, jeżeli chcecie po prostu podobne modyfikacje, że tak powiem, musicie sobie wejść na internet, wpisać, y, coś w stylu G T A Poland i jakieś różne prace, które chcecie do G T A. I to jest mniej więcej to samo, tylko tak jak mówię, ja to mam po... Yy, kody mam tych modyfikacji pozmienione, no jedź. Kody mam tych misji podmienione ze względu po prostu na to, żeby nie crashowało gry, żeby one były troszeczkę poprawione, lepsze, że tak powiem. I tym się to różni od tych oryginałów tak naprawdę, niczym w sumie więcej. Także tak to wygląda. Dobra. Ja sobie zrobię kamerę w sumie wewnątrz. No. Ładnie to w sumie wygląda.
Także dobra. My już w sumie jakoś niedaleko chyba jesteśmy. Czekajcie, chyba tędy jakoś przejadę. Przejadę czy nie przejadę, bo nie lubię tutaj jeździć po tych górach. Także dobra. O ty mendo, kurna. Dobra, chyba tu powinien jakoś przejechać zaraz. Jak nie, no to trudno. No co mi trąbisz? Nie widzisz, że pomoc drogowa jedzie? No, dawaj, ciśniesz. Czekajcie, zmienię sobie kamerkę, bo to tak mega dziwnie się jeździ na tej pierwszoosobowej, ale dobra. Zaraz ogólnie i tak na miejscu będziemy. Pyk, pyk, pyk. No i tak dobrze wyjechałem. Chociaż nie lubię w tych rejonach jeździć, bo to wiadomo, różnie się kończy. Pyk. Dobra, lecim. I to jest chyba tutaj. Tak, to jest tutaj, już w lewo. Co mi trąbisz, lamusie jeden? Nie widzisz, że e, laweta stoi? Nie widzisz? No dawaj zielone, Stachu, kurna, dawaj zielone. No, cykej. No kurna. Dobra, mamy. Dobra, przed wszystkich się waliłem, ale dobra. Okej, mamy już samochodzik pierwszy. Come to hood and press R. Okej. Czekajcie, wejdę se. Ale fajny golf. Ej, a czekajcie, czekajcie, co on tu ma? Ale będzie libacja, ale będzie libacja, dobra. Naprawiamy. Pyk, pyk, pyk. Okej, mamy pięćset sześćdziesiąt złotych w sumie. Na samym końcu to oczywiście sobie, czy na następnym odcineczku sobie to ogarniemy i damy tą resztę Karolowi, a mi właśnie grę ścięło, także super. Uroki G T A. Także zobaczymy się za, za momencik. Okej, drodzy widzowie, ja już was witam po tym cięciu, już naprawiłem gierkę, jak widzicie nadal mam te tysiąc czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także wszystko na razie pasuje, teraz stanę sobie na chodniku, żeby ruchu nie utrudniać. Pani tamta już sobie pojechała elegancko. Pani czy pan? Chyba pani. Także tak to wygląda, też muszę się mierzyć z tym, że będzie tą gierkę niestety wywalało przez tę modyfikację, ale dobra. Lecimy sobie y, z kolejnym zleceniem. Halo baza, halo baza.
Dobra, mamy kolejne zlecenie. Musimy tam szybko w sumie dojechać. Mamy dziewięć minut na dojechanie. Też musimy się mierzyć szybko z tym czasem. Okej, mamy to na tej dużej drodze, w sumie dwukierunkowej. Yy, także jedziemy. I musimy się też mierzyć szybko z tym czasem, tak? Bo nasi klienci, że tak powiem, nie mają też zbytnio czasu, tak samo i my, a im szybciej zrobimy dane zlecenie, tym lepiej. Yy, oczywiście dla nas, tak? Szkoda, że się tu się nie da tych kogutów włączyć. Ale no trudno, bo może troszeczkę szybciej. No dawaj, jedziesz. Okej. Też yy, ogólnie nie powiedziałem wam w następnym odcineczku. Znaczy, w poprzednim odcineczku, tak. Yy, Big Brain już mam po prostu dzisiaj dość przez te crashe gry i inne takie pierdoły. Ale nie powiedziałem wam, ale mamy możliwość, kurna! Mamy możliwość zakupienia sobie biznesów. Oprócz tego naszego, którego bym chciał zakupić na lawety czy takie rzeczy, możemy również zakupić inne biznesy, które na pewno dowiecie się w następ-, w kolejnych odcinkach na ten temat. Dobra. O, tetetka, nie, nie dziwi mnie to, że ona stoi jest zepsuta. Także so, so, sorry, ale dobra. Yy, dobra. C J naprawiaj. Pyk, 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 pyk. Okej, może pan jechać. dwieście siedemdziesiąt siedem tylko zgarnęliśmy. Z otwartą maską pojechał, wywalone. A mi za znowu G T A ścięło i już mnie to wkur-, zaczyna wkurzać wszystko. <laughs> Także nice, dobra. Nie wierzę w tą grę, no. God damn it. Okej, drodzy widzowie, jak widzicie, ja już was, do was wróciłem po tym cięciu kolejnym. Już się ta gierka zaczyna powoli denerwować, będę musiał te cięcia... Znaczy, te cięcia będę musiał... Są spowodowane crashem gry, a ten crash gry będę musiał jakoś ogarnąć, żeby tą grę mniej crashowało, ale to też jest to ciężko, bo też dobrze wiemy po prostu, że ta gra jest mega stara i po prostu no nic na to już się za bardzo też nie da poradzić. Ale dobra, dobra, już bez przesady. Wsiadamy, lecimy do jakiegoś ostatniego zlecenia. Także halo, halo baza, macie coś?
Mają coś. Go to broken car. Dobra, mamy tutaj gdzieś te auto. Okej, w sumie mamy niedaleko na naszego domu, że tak powiem. Domu. Bardziej tej naszej rudery, którą w późniejszych odcinkach będę chciał wynająć. Ale to zobaczymy jeszcze wszystko z czasem. Na razie to mamy tyle kasy, że szkoda gadać. Yy... Ogólnie zobaczymy, co tam dalej. Czekam na wasze propozycje na temat otwarcia czegokolwiek tam. I liczę na waszą wyobraźnię, tak? Bo naprawdę sam jestem ciekaw, co byście tam wiedzie-, widzieli otworzyć, a tak jak powiedziałem, albo te lawety otworzyć, albo otworzyć... Yy, inaczej, otworzyć lawety, ale też otworzyć tam warsztat. Po prostu. I myślę, żeby to była mega fajna opcja, jeżeli chodzi o go-, zagospodarowanie tego tam y, opuszczonego miejsca, tak? Bo można powiedzieć, że to jest opuszczone. No kurde, oni tu tak jeżdżą niekiedy, że to jest hit. God damn it, dobra. Skręcamy, pyk i lecimy, dawaj, dawaj, ciśniesz. No. Dobra, polecę sobie tu w lewo. Patrzcie, Lambo. No tu się powodzi ewidentnie. Może my się kiedyś takiego czegoś dorobimy. Jak mnie ta gra nie będzie wkurwiać, to na pewno szybko się dorobimy. <laughs> Nie, ale naprawdę. To jest akurat masakra, te wchodzenie, wychodzenie do tej gry. Też ładowanie troszeczkę dłużej trwa i to tak później wygląda, nie? Ale dobra. Jakoś to damy radę, może żeby seria z tego była mega. Także dobra, musimy tu uważać, bo tutaj... O fuck, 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 żeby nie przywalić. Tylko nie w Porsche. Karol mnie zajebie za lawetę potem. No, jedź. Ale się wlecze tym Porszakiem, kurde. No, dawaj, ciśniesz tego Porszaka. Dobra, lecimy, pyk. Trzeba ale uważać, żeby w nikogo nie wjechać i uważać na policję, żeby nam prędkości nie zmierzyła, bo będzie... No szkur! Chłopaki, żyjecie? Aha. No ale sami mi wyjechali, no lamusy jedne, kurde. Aż mi się teraz ciepło zrobiło, nie? Wiecie jak to jest? Wypadek, policja, więzienie, te sprawy. A oni sobie nic tego nie zrobili, wzięli, podnieśli motor, pojechali. Także okej.
Wrzuć dwójeczka tym, tej trzydziestce, kurde. Dobra, wyminę go. Chociaż tak przed skrzyżowaniem tak nie wypada. Ale dobra. Troszeczkę trzeba przymknąć na to oko, bo oni tu jeżdżą, sami widzicie jak. Pyk. Dobra, tu jest gdzieś tutaj. Okej, już je widzę. Chociaż jeszcze to auto nie załadowało, no niestety uroki G T A. Ale dobra. Pyk. Dobra, mamy tutaj. Maluszka mamy! Ja! Maluszek się zepsuł. Jeszcze niebieski. Milky Way! <laughs> No to niezły maluszek. Dobra. Naprawiamy. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy mam od tyłu podejść, czy od przodu, bo to różnie w tej gierce działa. Czekajcie, czekajcie. Dobra. Okej, mamy już dwa sześćset. Mamy następne zlecenie w sumie. Powiedzcie mi, poczekajcie. Zobaczymy najpierw, jak daleko. W sumie niedaleko jest kolejne zlecenie. Można by było tam pojechać. I potem wracamy na bazę, czyli tam do domu do nas. Musimy się oczywiście przespać w hotelu. Coś zjeść jeszcze by trzeba, tak naprawdę. Także to już będzie na dzisiaj ostatnie zlecenie. Odstawimy sobie auto, że tak powiem, na naszą bazę. Będzie trzeba też zadzwonić do Karola, żeby po prostu odebrał sobie tą lawetę. Ewentualnie my ją będziemy musieli Karolowi rzucić dla świętego spokoju. Też muszę, musimy dobrze podziękować, że nam w ogóle ją wypożyczy, wynajął, tak? Bo sami widzicie, że utarg z tej lawety jest mega dobry. I to jest chyba najlepsza cena tej lawety, chociaż sam też samo kupno tej lawety wy-, dużo wychodzi, czekajcie. Tak sobie wjadę, pyk. Okej. Pani. Ponciak! Dobra, naprawiamy. Pyk, pyk, pyk. Okej, już mamy w ogóle prawie trzy tysiące. Ale dobra. Czekajcie, zmienię sobie kamerkę.
Dobra, tu akurat polecimy sobie już do domu. Bo też, tak jak wiecie, nie będą z tego za długie odcineczki, ale zawsze coś. Też wam chcę tą gierkę pokazać, a sam ją jeszcze modyfikuję, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Na razie wychodzi jak wychodzi, że mam ochotę wywalić kompa przez okno, bo już jak widzę, że mi się gra crashuje, to jest jakaś masakra kompletna. Także czekajcie, ja sobie tutaj wjadę. Pyk. Dobra, mamy misje zakończone. Ym, tak, dalej czekam na te wasze propozycje. Co byście tu najchętniej otwarli, ale ja bym naprawdę tu ten y, garaż tego mechanika mega widziałem. Także dobra, to było na tyle w tym odcineczku. Takie bardziej pokazanie kolejnych możliwości. Możliwości. Kolejne zarabianie z C J-a, tak? Bo jak wiecie, seria Prawdziwe Życie od zera do milionera. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Yy, Na ten moment yy, mega się troszeczkę pobawiłem, trochę się powkurzałem, ale było mega. Także zobaczymy, co przyniosą następne odcinki, następne prace, bo tego jest jeszcze więcej. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.